Halo, halo, dzień dobry, Radio dziewięćdziesiąt pozdrawia z Pszowa. Jesteśmy na Industriadzie. Pierwszy raz w Pszowie zorganizowano Święto Zabytków Techniki, a jesteśmy przy dawnej kopalni Anna w Pszowie, która właśnie dołączyła do, do Industriady i w tym roku wiele osób, jak możecie zaobserwować, wiele osób skorzystało z zaproszenia i zwiedza zabytkowe, stare pomieszczenia, stare maszyny ogląda, no i podziwia tę cudowną architekturę Hansa Poelziga, potężne, duże budynki, które przetrwały. Jak mówiłem, wiele osób na Industriadzie, wiele osób skorzystało z zaproszenia. Do popołudnia tutaj to wydarzenie trwa, można przyjść, pozwiedzać, pooglądać i budynek maszyny wyciągowej, i nadszybu. To wszystko otwarte dla zwiedzających do popołudnia. No i organizatorzy zapraszają, przyjedźcie do Pszowa, bo to raz w roku taka możliwość pooglądania tych starych budynków, starych maszyn, nieczynnej już kopalni Anna w Pszowie. Spróbujemy teraz się dostać do budynku maszyny wyciągowej. Tu już kolejna grupa osób czeka na wejście. Dzień dobry, Radio dziewięćdziesiąt. Jesteśmy na żywo na naszym Facebooku. Wiele osób czeka przed wejściem.
Bo zainteresowanie jest bardzo duże.
Zainteresowanie bardzo duże. O której godzinie następne wejście?
W tej chwili czekamy na grupę dzieci, która planowo ma wyjść o trzynastej czterdzieści pięć, także zapraszamy wszystkie dzieciaki.
trzynasta czterdzieści pięć. trzynasta czterdzieści pięć kolejne wejście. Około kilkanaście, kilkadziesiąt osób za każdym razem wchodzi, tak?
Tak, tak, naprawdę zainteresowanie jest bardzo duże.
To cieszy. I już jesteśmy. To wszystko można podziwiać na Industriadzie w Pszowie. Jesteśmy w tym pięknym, zabytkowym budynku maszyny wyciągowej. Spróbujemy wejść do góry.
O, i już jesteśmy przy maszynie. O, i skarbnik jest. Industriada w Pszowie, ale i w Czerwionce Leszczynach. Tam obchody śląskie, inauguracja tego święta zabytków techniki. W regionie wiele się dzieje.
Sześć tysięcy całość, tak? Dodali całość zadania, ja?
Pamięci kopalni Redlitowej z uczniami.
Czyli trzeba
Jak już będzie można.
Jak będziesz tak
Natomiast ja tutaj mówię o tak zwanej linie maszyny wyciągowej przewodowej. Lina przewinięta przez pole liną przez tak zwaną natomiast przy są maszyny wyciągowe
No.
Przypominam, że jesteśmy w Pszowie, w budynkach dawnej kopalni Anna. Pierwszy raz Pszów jako przyjaciel Industriady bierze udział w tym święcie zabytków techniki. Nie brakuje wielu osób, które wykonują pamiątkowe fotografie. Bardzo wdzięczne miejsca to do fotografowania, do rejestrowania, uchwycenia chwili. Jeśli chcecie zobaczyć te wyjątkowe miejsca, wyjątkową architekturę, budowlę z zewnątrz i od środka, zachęcam, przyjeżdżajcie do Pszowa do popołudnia, do godziny siedemnastej na pewno tutaj możecie przyjść, wejść do środka, zwiedzić to miejsce, które no na co dzień jest zamknięte.